Dzień dobry Państwu, witam ponownie. Tutaj już kolega mnie przedstawił. Mój referat dotyczy wpływu transformacji systemowej na wschodnie regiony Federacji Rosyjskiej, a taką kategorią, do której całość wywodu się odnosi, jest przestrzeń transgraniczna, jaka w myśl mojej koncepcji tutaj skromnej powstała na tym obszarze wskutek przeobrażeń ostatnich dwudziestu, chociaż możliwe, że i dwudziestu pięciu lat, jeżeli przyjąć szerszą perspektywę właśnie postrzegania przemian gospodarczych jako, jako procesu troszeczkę wykraczającego poza sam moment rozpadu Związku Radzieckiego. Zacznę więc może od tej kategorii przestrzeni transgranicznej, żebyśmy sobie uporządkowali wywód i zdefiniowali dokładnie, o czym, o czym tutaj będzie mowa. Jest to oczywiście kategoria nierozerwalnie związana z problematyką migracji, bardzo wygodna z punktu widzenia opisu rzeczywistości międzynarodowej, dlatego że przystaje tak naprawdę do bardzo wielu regionów. Mówiąc o przestrzeni transgranicznej, w zasadzie możemy mieć na myśli zarówno pogranicze amerykańsko-meksykańskie, jak i granice w ramach Unii Europejskiej. No i oczywiście ten obszar, o którym ja dzisiaj będę mówić, czyli pogranicze rosyjsko-chińskie. Najogólniej mówiąc, można powiedzieć, że to jest jednostka przestrzenna, konstruowana w toku codziennej, nieustannej aktywności jej uczestników, która to aktywność swoim zasięgiem wykracza poza terytorium jednego państwa. Świadomie używam słowa uczestnik, ponieważ nie każdy mieszkaniec takiego obszaru jest uczestnikiem takiej przestrzeni, chociaż w praktyce, w przypadku, który ja akurat będę omawiać, w ciągu ostatnich dwudziestu lat w zasadzie zarówno społeczność napływowa, czyli w tym wypadku Chińczycy, jak i społeczność przyjmująca, czyli Rosjanie mieszkający przy granicy, ulegali przeobrażeniom. Po prostu zmieniały się troszeczkę struktury społeczne, sieci wzajemnych powiązań, tak socjalnych, jak i, jak i ekonomicznych. Ważne jest to, że uczestnicy takiej przestrzeni są równoprawnymi i równoważnymi członkami społeczności zarówno w swoim kraju administracyjnie, kraju pochodzenia, jak i w kraju, w którym na przykład gospodarują, czy działają, czy aktywnie po prostu funkcjonują po y, przekroczeniu granicy. Y, W zasadzie można powiedzieć, że przestrzeń transgraniczna wskutek takiej swojej, a nie innej charakterystyki y, jest bardzo trudna do opisania w takich tradycyjnych kategoriach opisowych, które zwykle się przyjmuje, mówiąc o migracjach, mówiąc o w ogóle naukach społecznych. Mianowicie tam w zasadzie nie występują kategorie, a przynajmniej są troszeczkę zatarte kategorie swojego i obcego, tak? Obywatela państwa A i obywatela państwa B. Po iluś latach funkcjonowania w takiej rzeczywistości powstaje kategoria tutejszego, który funkcjonuje niejako jedną nogą w jednym państwie, drugą w drugim państwie, jest po części obcy, ale po części jest bardzo już oswojony dla społeczności, która administracyjnie na danym terytorium powinna e, mieszkać w warunkach, gdyby na przykład granice były zamknięte.
Jako że zjawisko migracji transgranicznych i przestrzeń transgraniczna jako kategoria doczekała się swojej literatury już bardzo bogatej tak naprawdę, która to literatura wskazuje na oczywiste przyczyny powstawania takich zjawisk i fenomenów, jak chociażby współpraca gospodarcza. Ja nie będę się koncentrować na tym, dlaczego ta przestrzeń tam powstała, bo to wydaje mi się jest bardzo łatwe do wydedukowania. Po prostu otwarto granice i pojawiły się nowe opcje, chociażby handlowe. Natomiast skupię się na tym, dlaczego, czy inaczej, skąd wzięła się specyfika akurat takich relacji w tej części świata. Ta specyfika moim zdaniem warunkowana jest właśnie przebiegiem transformacji systemowej w, po, po rozpadzie Związku Radzieckiego. Przy czym ta transformacja, no jakby tutaj w myśl mojej koncepcji, rozpoczyna się przynajmniej w tym aspekcie gospodarczym na kilka lat przed oficjalnym rozpadem Związku Radzieckiego. Pojawiają się już umowy, które świadczą o tym, że jednak następuje to zbliżenie obu stron. Stąd w zasadzie troszeczkę zmodyfikuję temat naszej konferencji, mówiąc nie o dwudziestoleciu, ile o dwudziestopięcioleciu, w tym specyficznym przypadku. Transformacja systemowa to są przeobrażenia gospodarcze oczywiście. Dla tego regionu miały one bardzo doniosłe znaczenie i bardzo mm, trudny przebieg, z tego względu, że zmienił się, bądź inaczej, powinien się zmienić model zarządzania tymi terytoriami. W czasach Związku Radzieckiego granica była silnie zmilitaryzowana, natomiast określone gałęzie przemysłu, zwłaszcza ciężkiego, były subsydiowane. Te subsydia, wiadomo, wycofano, granice zdemilitaryzowano i pojawił się problem, ponieważ nie zaproponowano, nowe władze nie zaproponowały żadnego spójnego, długofalowego, konsekwentnego programu rozwojowego i modelu zarządzania tymi terytoriami, w zamian jakby. W związku z powyższym no, następstwem była depopulacja regionu i przede wszystkim groźba pauperyzacji ludności, znaczącego obniżenia poziomu życia. I tutaj pojawił się chiński partner, który właśnie jest z perspektywy gospodarczej, handlowej jest partnerem. On jest tym swoim, tym, który przychodzi, który nawet jeżeli nam się to nie podoba, dostarcza dóbr tanich, potrzebnych. I kiedy w Rosji zdarzają się momenty kryzysu, recesji gospodarczej, te dobra zyskują na znaczeniu. Kiedy pojawiają się lepsze momenty w cyklu koniunkturalnym, to wówczas mówi się często o tym, że to są niskiej jakości produkty, że, że generalnie popyt na nie spada, ale lata dziewięćdziesiąt dwa, później dziewięćdziesiąt osiem i teraz po dwa tysiące ósmym roku pokazały, że za każdym razem, kiedy kraj obiektywnie y, cierpi gospodarczo z jakiegokolwiek względu, Te regiony skłaniają się do szerszej współpracy z Chińczykami. Oprócz przeobrażeń gospodarczych, oczywiście przeobrażenia polityczne, stworzono polityczne i prawne mechanizmy umożliwiające Chińczykom napływ do Federacji Rosyjskiej. No i oczywiście podejmowanie tam wszelakiej aktywności gospodarczej. Taka tendencja pojawiła się w latach osiemdziesiątych, ona się w latach dziewięćdziesiątych utrzymywała, co prawda tam nastąpił odwrót też od liberalizacji i otwarcia granic w pewnym momencie, o czym jeszcze powiem. Ale generalnie przynajmniej na tym szczeblu centralnym powstał ten dobry klimat polityczny do tego, żeby ta współpraca tam istniała. Efekt był taki, że pojawili się Chińczycy no, w odniesieniu do wcześniejszych dekad masowo. Pojawili się przede wszystkim jako siła robocza w tych sektorach, gdzie potrzebne były ręce do pracy, której Rosjanie nie chcieli wykonywać. Oraz Chińczycy jako imigranci w ogóle stwarzali całą sieć dystrybucyjną swoich dóbr. Oni wytworzyli taką strukturę powiązań wzajemnych, która pozwalała szybko, sprawnie i tanio dystrybuować swoje produkty no, na rynki zbytu zgłaszające największy popyt, czyli w tym wypadku właśnie w Rosji. Zmierzam do tego, że za tymi wszystkimi przejawami transformacji nie nadążała kompletnie transformacja mentalna. Społeczeństwo, przypomnijmy, funkcjonujące na pograniczu, żyjące w codziennym takim poczuciu zagrożenia, obserwujące obiektywną, obiektywne zamknięcie granic, zmilitaryzowanie, propagandowo nastawione negatywnie wobec właściwie chińskich adwersarzy, nagle w ciągu kilku lat musiało całkowicie zmienić swój sposób myślenia. To prowadziło do ogłupienia, mówiąc kolokwialnie. Dodatkowo jeszcze dochodził czynnik wpływu działań władz lokalnych Dalekiego Wschodu. Tutaj mam na myśli przede wszystkim lata dziewięćdziesiąte, kraj nadmorski i chabarowski. Otóż władze lokalne tych jednostek regionalnych, tak, prowadziły, czy inspirowały, można lepiej powiedzieć, takie antychińskie w swoim zabarwieniu, troszeczkę ksenofobiczne kampanie prasowe, które lubiły co kilka lat cyklicznie powracać. Generalnie tutaj nie należy się dopatrywać prostych przyczyn. Tu nie chodzi o to, że po prostu te władze, podobnie jak reszta społeczeństwa, tak przeżyły szok, może też, ale w pewnym stopniu. Chodziło raczej o to, że toczyła się swoista gra między władzami lokalnymi a centralnymi. Gra nastawiona też na to, żeby pozyskiwać dodatkowe finansowanie z Moskwy i powoływano się niejako na ten czynnik żółtego niebezpieczeństwa, chińskiego zagrożenia, żeby lepiej dotrzeć do władz w Moskwie. Niezależnie jednakowoż od tego, jakie były przesłanki tej całej sytuacji, no efekt był taki, że jeszcze w części społeczeństwa umocniono te ksenofobiczne postawy I ten problem w postrzeganiu chińskiego, chińskiego partnera, chińskiego sąsiada, tak? No i wreszcie, jaki jest tego efekt, czyli jaka jest specyfika tejże transgranicznej przestrzeni, do której nawiązuję? No przede wszystkim Chińczyk, który funkcjonuje tam, ludność chińska migrująca, czy to na stałe, czy wahadłowo, jest postrzegany jednocześnie jako partner i jako obcy. I to są takie dwie tendencje niesamowicie ścierające się w umysłowości, w umysłowości społeczności państwa przyjmującego, z którymi do dzisiaj nie można sobie do końca poradzić. Z jednej strony nieodzownym jest odwołanie się w wielu kwestiach do współpracy z Chinami, z drugiej strony bardzo silnie widać akcent na takie czasami wręcz ksenofobiczne nastawienie. Co więcej, modyfikacji uległa granica i sposób jej postrzegania w społeczności tejże przestrzeni transgranicznej. Mianowicie no, tradycyjnie granica, linia demarkacyjna, tak, od, odgradzająca terytoria dwóch państw, gdzieś tam pozostała w tej recepcji, to znaczy żadne z państw oczywiście nie chciałoby niczego zmieniać, będzie oczywiście broni, w razie czego będzie bronić swojego terytorium, ale w ta, na tym poziomie lokalnym granica staje się zasobem gospodarczym, czyli staje się jakby symbolicznym określeniem na cały system kontroli, przepisów e, i zasad e, regulujących przepływ dóbr, usług i ludności, których obchodzenie, po prostu przekraczanie granicy staje się swoistą formą biznesu, elementem nieformalnej gospodarki na tych terenach funkcjonujących. Pojawiają się całe firmy, bardziej lub mniej legalnie działające, e, oferujące pośrednictwo, tak, w rozmaitych, na rozmaitych etapach przekraczania granicy i podejmowania aktywności ludności jednego państwa w drugim państwie. E, To wszystko składa się na zjawisko nieformalnej gospodarki. Ja używam takiego dużego słowa gospodarka, ponieważ bardzo często dla wielu przedsiębiorców przychody uzyskiwane półlegalnie bądź nielegalnie mają większy, większe znaczenie i wyższy wymiar niż te uzyskane oficjalnymi metodami. Nieformalna gospodarka funkcjonuje właściwie w każdym obszarze, w obszarze handlu, w obszarze y, przemieszczania siły roboczej czy w obszarze pośrednictwa w tych dwóch dziedzinach. I tutaj też nie można powiedzieć jednoznacznie, że to wszystko są procedery y, nielegalne. Chodzi o to, że jest to pewna mieszanka, tak, wynikająca z tego, że prawo mimo wszystko w tych regionach ma swoje luki, nie jest doskonałe, w związku z czym czasami y, jakaś aktywność łączy w sobie komponenty legalne, półoficjalne, zupełnie nielegalne. Efekt po prostu musi być y, jeden. Po, przy minimalizacji kosztów należy dostarczyć określony czynnik, tak, z punktu A do punktu B. I w tym akurat Chińczycy są bardzo dobrzy.
Geneza tej gospodarki nieformalnej w tej przestrzeni transgranicznej sięga wymiany barterowej, która zrodziła się na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, kiedy nastąpiła liberalizacja reżimu granicznego, kiedy Chińczycy zaczęli się w Rosji pojawiać ze swoimi dobrami i ze swoją ofertą pracowniczą. I oczywiście barter został już w, jakiś, w jakimś stopniu uporządkowany i ukrócony wzajemnymi umowami obu stron z lat dziewięćdziesiątych, z połowy lat dziewięćdziesiątych, ale niejako to pokazuje, że już taki bardzo umowny charakter gospodarowania wówczas, który utrzymał się przez następne dwadzieścia lat, przystosował tą ludność, pozwolił jej się zaadaptować do takich niezbyt oficjalnych metod funkcjonowania na co dzień. W efekcie tej dychotomii, o której mówiłam, tego z jednej strony postrzegania Chińczyka jako partnera, a z drugiej strony jako obcego, mm, mamy pewną sprzeczność w rozwoju regionalnym. No z jednej strony wiemy, że region musi się rozwijać, z drugiej strony yy, władze, zwłaszcza lokalne, pod ich naciskiem również centralne, bronią się przed niekontrolowanym napływem chińskiej ludności i skutkuje to po prostu tym, że nie ma polityki, która by racjonalnie i długofalowo, spójnie wykorzystywała ten chiński potencjał. Jest natomiast polityka zamkniętych granic, jest natomiast, znaczy zamkniętych granic, półzamkniętych powiedzmy, półotwartych. Polityka oparta jednak na ścisłej kontroli tego wszystkiego, co tam się w, przynajmniej w obszarze gospodarki na pograniczu rosyjsko-chińskim dzieje. Niedostatki transakcji oficjalnych regulowanych prawnie, tutaj to warto też powiedzieć, wynikają nie tylko ze specyfiki przestrzeni transgranicznej, jak również z pewnych niedociągnięć w zakresie tworzenia dobrego klimatu inwestycyjnego w samej Rosji. Na to narzekają inwestorzy nie tylko z Chińskiej Republiki Ludowej. Po prostu nie jest to bezpieczne z uwagi na podejmowanie takich działań inwestycyjnych, nie jest bezpieczne z uwagi na niedostatki w wytyczaniu i egzekwowaniu prawa regulującego do końca kwestie na przykład własności, tak? Tutaj warto też zaznaczyć, może już kończąc, że zasięg, skala, szczegółowe zasady funkcjonowania takiej gospodarki nieformalnej w tej przestrzeni transgranicznej nie są jakieś uniwersalne dla całego pasa pogranicza. Ja wymieniłam tutaj i opisałam, scharakteryzowałam jakby najważniejsze cechy, natomiast warto tutaj zaznaczyć, że inaczej troszeczkę sprawa wygląda w prowincjach czy regionach dalekowschodnich, a inaczej we wschodniosyberyjskich, gdzie jednak i polityka lokalna jest troszeczkę różna i ta historia relacji wzajemnych ma różny, różny przebieg. Kończąc i nawiązując do pytania naszej konferencji, czy można mówić tutaj o zaprzepaszczonych szansach albo wykorzystanych nadziejach, wydaje mi się, że do takich kategorii w tym przypadku nie należałoby się odwoływać. Na pewno można powiedzieć na dzień dzisiejszy, że rosyjskie pogranicze, rosyjsko-chińskie pogranicze wymaga, podobnie jak cały region wschodniej Rosji, naprawdę dobrego programu rozwojowego. Tego programu po prostu, przynajmniej moim zdaniem, nie ma. I w związku z tym, jeżeli ta sytuacja będzie w dalszym ciągu tak wyglądała, to ten region będzie miał ogromne trudności ze zintegrowaniem się z obszarem Azji Północno-Wschodniej. I nie jest to, że tak powiem, odosobnione stanowisko. Zresztą rosyjscy badacze również alarmują w tym kierunku. Tu nie o to chodzi, by zniwelować ten czynnik chińskiego wpływu na rosyjską gospodarkę, bo to nie jest możliwe tak naprawdę w tym regionie. Natomiast warto stworzyć takie mechanizmy polityczne i prawne, by optymalnie wykorzystać te profity, jakie ewentualnie z tej kooperacji płynąć. Także przypuszczam, że czas pokaże, jak sytuacja w tym regionie się rozwinie. Dziękuję bardzo.